My tam byli. No masakra. Bij mnie lasie, zaś pod górka.
I samolot nad Tatrami przeleciał. Pieruny wysoko latają. Nie ma ani jednej chmurki, ale jest tak jakby tako, nie wiem, jak to nazwać, mgła czy co. Właśnie te góry są takie, takim czymś owite, ale niebo czyściutkie. Teraz mamy 25 stopni. Tam u góry bardziej biało niż tu. Ała. Jeszcze mam tak jakieś godzina 20, godzina 10 do pytania. Można powiedzieć, że przy tym znaku rano wszystko się rozpoczęło. Tak jakby. A tu mamy coś dla Emilki.
<laughs>
Dentyta jest? Dentyta? Nie ma właśnie. No. Dlatego tak właśnie przez to myślę, że może już nie być właśnie.
5 czy tylko 50? Nie wiem, jak pani bardziej pasuje. Do widzenia. Jeszcze ciepłe. Wyjście z doliny. 18 km poruszania się 7 godzin 40 minut. Tak to wygląda. O, rano nie było aut. Teraz są na parkingu. Dawno, dawno temu, jak Emilka była małą dziewczynką, to na tym parkingu leżeli my na zoli i aniołka w śniegu robili. Kiedyś był śnieg. A teraz jest połowa września. Idzie powiedzieć, że lato. Jak może zaraz dochodzę do domku, mogę pierwsze wrażenia powiedzieć. O, pierwsze wrażenia to na miejscu były powiedziane. Było pięknie. Co mnie najbardziej boli? Wiadomo, nogi. I tu jak plecak normalnie tak wisi, to już boli. Coś czuję, że chyba mi kark spiekło. A tak poza tym super. Teraz jak się walna, to nie wiem, czy jutro stanę. Wyda w stanie na motorze jechać. Ha, ha, ha. Chyba ja. Mam taką nadzieję. Inaczej Asia, przyjeżdżaj po mnie autem. Z kimś, kto na motorze wróci. No. To tyle. Pięknie, widoki piękne. Pogoda się udała w 100%. Fajnie. To na razie. Pa! Tak jak rzekł myślał, ciężej się wraca niż rano się szło. Ciekawe czemu. No masakra. Ida, ida, a domku nie ma. Chyba, że nie pomylił ulic, nie? Hehe.
Jupi, hura. Ja już naprawdę zwątpił, bo tego mostka to ja tutaj nie pamiętał, że dom żech stracił. O, tutaj mieszkamy. O, ciekawe, co tu stoi za maszynę. Trzeba by jakieś klucze znaleźć. O, nie patrzeć na bałagan, bo się wczoraj wyłaziło. No także, hurra! Picie. Pa. I tak, po nocy pijemy kawa, czytamy książkę, pakujemy się i trzeba ruszać z powrotem. Jeszcze na obiad do słonia. Jeszcze wszystko się spakować do motora pierw. Pogoda zaś idealna. Naprawdę się trafił mi urlop. Super.
No to nic. Pija dalij. Jem ciasteczka. Takie przepyszne. Kurczę, jakie ciasteczka. Takie ciasteczka hity. Do kawy. I ruszam. Pa.